Zepsuł mi cały film. Dobra, widzowie, w każdym razie chodzi o to, jak ja nienawidzę zombie od dzisiaj. Jak pokonać Wardena w prosty, myślę, sposób. Zaraz się dowiecie, czemu rozlewam akurat tą wodę. Zaraz się wszystkiego dowiecie. Dobra, to już tak mogę poprzerzucać. Chociaż nie. Niech on nam się zespawnuje na spokojnie. Dobra. On się akurat zespawnował w takim miejscu, gdzie i trzeba spieniczać. I teraz patrzcie. Znajdźcie sobie jakiś taki dół, gdzie on będzie w wodzie, on będzie się ślizgał, nie będzie was gonił. Ta woda właśnie ma go spowalniać. I tak go pokonacie. Mi się udało tak w listopadzie dwudziestego drugiego roku pokonać Wardena, tylko że to było na Bedrock Edition. W totalnie losowy sposób obczaiłem ten sposób. W totalnie losowy sposób, tak. W randomowej sytuacji, może w ten sposób. I zobaczcie, zwykły łuk, zwykłe strzały wystarczą. Owszem, potrwa to trochę, bo on ma pięćset serduszek chyba. Nie, dwieście pięćdziesiąt, pięćset H P, czyli dwieście pięćdziesiąt serc. Więc pięćset punktów, e, żyćko. Ale jak widzicie, jest to naprawdę skuteczne. Chyba ja tego koksa nawet nie użyłem.
No zobaczymy, ja to przyspieszę, zobaczymy, ile to potrwa. Nie żyje. Zróbcie coś takiego, rozlejcie wodę, niech on będzie w jakimś dołku albo w dalekim miejscu, kiedy nie będzie mógł zrobić tego ataku, tego pola jak gdyby. Dobra, pokonamy sobie od razu drugiego. Teraz już bez żadnych obrażeń. Widzicie, zombie mi większy kłopot sprawił niż nawet Warden. To są w ogóle jaja. Żeby wam pokazać, że ten sposób jest naprawdę zajebisty. Tylko nie wiem, po co byście chcieli pokonywać Wardena. Patrzcie, on, on by wbiegł, on wybiegł, ale to po to ta woda, żeby on się ześlizgiwał. Zabijarka Wardenów. Zobaczymy, ile strzał na to pójdzie. Widzicie? Nie może się do mnie dostać. Podejdę bliżej trochę. Widzicie? Bez żadnych obrażeń.